Jak to mawiał klasyk, co innego mówić o jakimś kryzysie, a co innego o upadku takiego państwa jak Chiny. No bądźmy poważni. I nie powiem oczywiście, żebyście mi to przestali wysyłać, bo oczywiście dla mnie to jest jakieś okno na to, jakie mają Polacy myślenie o Chinach i ile o nich wiedzą, ale no nie mogę ukryć, że tak jest każdego roku. To znaczy przychodzi jesień i nagle jest wysyp jakichś filmów o tym, że Chiny upadają. I nie inaczej jest w tym roku. I mówię wam to kolejny raz, w styczniu będzie znowu o tym, że jest jakiś nowy wirus z Chin. Zapiszcie to sobie. Ale dobra, od początku. Na początek powiem wam tylko, że w przedsprzedaży jest książka Mało powiedziane Chiny jednego dziecka, którą możecie zakupić w linku poniżej. I to jest książka Chiny jednego dziecka. Nie jest to książka o polityce jednego dziecka, tylko o państwie, jakie ta polityka stworzyła. Stałam chyba ze trzy różne filmy na temat tego, że Chiny miałyby rzekomo upadać, które zostały na YouTubie opublikowane w ciągu ostatnich tygodni i po polsku, i po angielsku, więc to nie jest tak, że ja się odnoszę do jednego jakiegoś konkretnego filmu, ale myślę, że możemy tak, wiecie, stopień po stopniu sobie to omówić, bo jak zwykle te filmy omawiają te same problemy, które omawiają tego typu filmy każde. Bo na przykład, wiecie, fakt tego, że Chińczycy nagle, nagle przestali wydawać pieniądze i w Chinach konsumpcja leży i tak dalej, i tak dalej. I chyba o tym gdzieś wspominaliśmy już w naszym podcaście Mało Powiedziane, pomimo tego, że chyba wspominaliśmy o tym w naszym podcaście Mało Powiedziane, pomimo tego, że nie było odcinka na ten temat. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, że to jest coś, czego rząd chiński chce. To znaczy partia komunistyczna uważa, że społeczeństwa zachodnie oparte na konsumpcji to jest zły model społeczeństwa i nie chce powtarzać tego tutaj w Chinach. Co to znaczy? A to znaczy, że partia świadomie utrzymuje niski wskaźnik konsumpcji, bo uważa, że konsumpcja to jest nieproduktywny region gospodarki i chce kierować te środki w inne, według partii, bardziej produktywne rejony. Jakie? Przede wszystkim yy, nowe technologie. W tym momencie to jest priorytet. Nowe technologie, ale również infrastruktura czy szeroko rozumiane bezpieczeństwo narodowe. Ba, trzeba też pamiętać, że według partii konsumpcja nie jest rejonem gospodarki, który byłby tak łatwy do kontrolowania jak te pozostałe właśnie, jak innowacje czy infrastruktura, bo jednak zachowania konsumentów są dość nieprzewidywalne. Sam Xi w różnych przemówieniach czy też partyjnych mediach mówił, że transfery pieniężne rozleniwiają, a to mogłoby zaburzyć chińską dyscyplinę pracy, która wszyscy wiemy jaka jest. Bo oczywiście w Chinach od zawsze stawiało się na tak zwane trzy Q, trzy Q, czyli jedzenie gorzkiego. Jedzenie gorzkiego, no po prostu zaciskanie pasa, ba, wręcz bym powiedziała, że chodzi o zaciskanie zębów i praca więcej, lepiej, yy, no głównie więcej w zasadzie. I tak bardzo popularnym sposobem myślenia jest to, że konsumpcja, nadmiar konsumpcji to jest zachodni, szkodliwy model społeczeństwa, którego w Chinach No nie chcą za bardzo powtarzać. I z tego, co przed chwilą powiedziałam, mogłoby wynikać, że państwo w Chinach nie zapewnia nic. Żadnej opieki na starość i też dlatego ludzie potrzebują dzieci, żeby zajęły się nimi na starość. Przez to ludzie również nie chcą wydawać pieniędzy, tylko trzymają je w skarpecie, żeby mieć na starość. Brzmi to logicznie, tylko że nie jest prawdą. I zdaję sobie sprawę z tego, że wielu komentatorów po prostu naturalnie wyciąga taki wniosek, bo jak się mówi, że transfery rozleniwiają, no to dlaczego w Chinach miałaby być emerytura, ale jest to błąd. Państwo zapewnia emerytury, tylko że to jest o wiele bardziej zniuansowane, niż by się wam wydawało. Po pierwsze, emerytury, to znaczy ich wysokość, zależą od hukou. Hukou mamy miejskie, wiejskie. Jeżeli nie wiecie, czym jest hukou, to posłuchajcie sobie naszego podcastu o hukou albo przeczytajcie na Wikipedii. No i teraz tak, emerytury miejskie wynoszą średnio około trzech tysięcy juanów, czyli tysiąc pięćset złotych. W Szanghaju są nawet wyższe. W Szanghaju te emerytury potrafią wynosić no nawet pięć sześć tysięcy juanów, czyli nawet do trzech tysięcy złotych. Słyszałam nawet o wyższych, ale zakładam, że to są wyjątki. Jeżeli chodzi o wieś, tu jest problem. Dlatego, że średnia emerytura wiejska to jest mniej niż sto złotych miesięcznie, czyli to są pieniądze, za które nie da się wyżyć. To znaczy, jeżeli widzimy tych szanghajskich emerytów tańczących sobie tam guangchangwu, czyli taniec na skwerku, czy tam gdzieś w parku, i myślimy sobie, wow, oni to mają fajne życie. Tak, osoby, które dostają miejskie emerytury, a szanghajskie to już w ogóle, jak najbardziej mają fajne życie, ale biorąc pod uwagę, że Chiny są społeczeństwem klasowym i to hukou dzieli Chińczyków na klasy, no to jak widzimy, nie każdy ma to szczęście. Większość osób nie miało takiego szczęścia. Nie wiem, jak to jest teraz. Ostatnie dane, które znalazłam, są z roku dwa tysiące jedenastego i wtedy w dwa tysiące jedenastym roku około siedemdziesiąt pięć procent emerytów miało y, hukou wiejskie. Teraz prawdopodobnie te proporcje trochę się poprawiły na korzyść hukou miejskiego, dlatego że Chińczycy aplikują o to hukou miejskie, to jest też coraz łatwiejsze. Y, może być tak, że dzisiaj to jest pół na pół, ale w dalszym ciągu, no to mam, nawet jeżeli to jest pół na pół, mamy połowę chińskiego społeczeństwa, które ma głodowe emerytury wręcz i mamy drugą połowę chińskiego społeczeństwa, która sobie tam baluje w najlepsze, więc widzicie, jak to wygląda. I oczywiście hukou będzie bardzo, bardzo dużym problemem do rozwiązania dla władz w kolejnych latach. Ale w żadnym z tych filmów, które mi podesłano o tym, że Chiny upadają, hukou nie zostało, problem hukou nie został nawet poruszony. Ba, emerytury nie zostały nawet zniuansowane w tych filmach w zależności od hukou, tylko powiedziano, państwo nie zapewnia nic. Co jest po prostu kłamstwem, bo to, co zapewnia państwo, jest po prostu zależne od tego, gdzie mamy hukou. I również to nie jest tak, że młodzi nie wierzą, że cokolwiek dostaną na emeryturę. Nie, tutaj jest bardzo dobrze widoczny podział, bo bardzo dużo osób, czy to w wieku pracującym, czy to młodych, nawet jeżeli ma hukou mniejszego miasta czy wsi, marzy o szanghajskim hukou, dlatego również, że szanghajskie hukou daje dobre benefity i każdy, kto ma hukou, czy to właśnie mniejszego miasta, no miejsca, które daje gorsze benefity, czyli małego miasta albo wsi, będzie chciał, będzie próbował, jeżeli tylko będzie miał taką szansę, zmienić hukou na szanghajskie, pekińskie, Shenzhen, Guangzhou, no generalnie dużego miasta, które oferuje lepsze benefity. I istnieje raczej w tym społeczeństwie konsensus, że te osoby z tymi, z, z tymi meldunkami dużych miast są uprzywilejowane i to bardzo, bo te benefity w tych największych miastach są naprawdę dobre. Kolejna rzecz to jest pęknięcie bańki na rynku nieruchomości. Ja uważam, że to jest zbyt przesadzone określenie, bo ja zresztą piszę w naszej książce o chińskim rynku nieruchomości i generalnie nie jest uprawnione mówienie, że bańka na chińskim rynku nieruchomości pękła. Oczywiście możemy mówić o jakimś tam kryzysie i tak dalej, o problemach strukturalnych tego rynku, które się nawarstwiają od lat, ale to nie jest tak, że bańka pękła i teraz e, mieszkania staniały o połowę, czy nawet o znaczący procent. Nie, w Szanghaju oczywiście cena nieruchomości przestała rosnąć i gdzieniegdzie nawet one lekko drgnęły, to znaczy trochę spadły, ale to są naprawdę, naprawdę niewielkie kwoty. Co to znaczy? To, że porządna nieruchomość w centrum miasta w dalszym ciągu kosztuje sto tysięcy juanów za metr kwadratowy, ba, dom, jakby ktoś chciał sobie kupić dom w Szanghaju, to często te domy w centrum potrafią kosztować sto milionów juanów. W dalszym ciągu na nowe mieszkania w Szanghaju są loterie, bo popyt na te mieszkania jest duży. A jeśli chodzi o te tak zwane miasta duchów, to znaczy to, że są całe miasta pustych nieruchomości, które stoją, bo ktoś je kupił na inwestycje, no i one stoją, nikt tam nie mieszka. To jest fakt znany od wielu lat. My już pięć lat, cztery lata temu, no, mówiliśmy w naszym podcaście, że około dwadzieścia procent chińskich nieruchomości stoi pustych. I oczywiście jest to problem strukturalny, ale nie jest to coś, co by się stało nagle. Kolejna rzecz, ja wiem, że to jest pierdoła, ale to jest rzecz, która pokazuje, że autorzy takich filmów bardzo często nie mają pojęcia o realiach życia w Chinach, czy to w mieście, czy to na wsi. Jest to, że w jednym z takich filmów usłyszałam, że Chińczycy masowo rzucili się, żeby kupować w second handach. No w domyśle dlatego, że jest to tańsze i jest to jedno z najgłupszych zdań o Chinach, jakie usłyszałam ostatnio. Dlaczego? Dlatego, że w Chinach praktycznie nie ma second handów. Nikt tu nie myśli o kupowaniu w second handach, ba nawet otwieraniu <laughs> second handów, kiedy nowy ciuch, nowy ciuch na Taobao, czyli takim chińskim AliExpressie, można sobie kupić za, nie wiem, piętnaście dwadzieścia złotych, ba nawet mniej. Oczywiście będzie to ciuch kiepskiej jakości, z kiepskich materiałów, ale no można sobie kupić. I Chińczycy w dalszym ciągu są uprzedzeni do rzeczy z drugiej ręki. Tak jak na zachodzie, wiadomo, kupowanie w second handach jest cool i tak dalej, vintage, tego typu rzeczy. W Chinach to tak nie wygląda. Przede wszystkim w Chinach praktycznie nie ma takich lumpeksów, lumpeksów. Jak już to przeważają vintage shopy, gdzie można sobie kupić torebkę Chanel za trzydzieści czterdzieści tysięcy juanów. Takich w Szanghaju jest sporo. Ale Chińczycy generalnie są uprzedzeni do takich, wiecie, lumpów, dlatego że w ich oczach to jest w dalszym ciągu coś, czego należy się wstydzić. Kupowanie w lumpeksie, tak jak w Polsce to było, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat temu. I wiem o tym, że na przykład w Japonii są fajne sklepy second hand i tam ludzie jeżdżą z pustymi walizkami, żeby się obkupić.
W Chinach to nie jest case. W Chinach nawet te vintage shopy, które sprzedają jakieś stare koszulki ze Stanów, sprzedają te koszulki za dwieście złotych. Ja wiem, że to jest takie czepianie się słówek, ale naprawdę, no nie. Każdy, kto choć odrobinę zna chińskie realia, wie, że jak Chińczycy chcą kupić coś tanio, to kupią to tanio na Pinduoduo albo na Taobao. Kolejna rzecz, którą znalazłam w jednym z takich filmów i która mnie też bardzo zaciekawiła, to było to, że Apple rzekomo ma opuścić Chiny. I oczywiście nie mówimy tutaj o sprzedaży iPhone'ów w Chinach, tylko mówimy o produkcji. Jak wiemy, Apple większość swoich produktów w Chinach produkuje, one są produkowane w Henanie i tak dalej. No ale pytanie, czy może być wiarygodne stwierdzenie, że Apple planuje wynieść swoją produkcję z Chin? Nie, nie jest to możliwe. Oczywiście jest możliwe przeniesienie poza Chiny części produkcji do Indii, czy do Wietnamu, czy gdzieś tam, tam gdzie Apple ma już swoje fabryki. Szczególnie jeżeli rozmawiamy o produktach kierowanych na rynek amerykański, wiadomo, cła i tak dalej. Oczywiście, że Apple będzie chciało produkować w innych miejscach iPhony, które są sprzedawane w Stanach Zjednoczonych, ale pamiętajcie o tym, że lwia część produktów produkowanych przez Apple nadal jest sprzedawana w Chinach, co oznacza, że o wiele łatwiej jest je wyprodukować tutaj na miejscu i sprzedać od razu tutaj na miejscu, niż wozić te produkty z innych fabryk, na przykład w Indiach czy w Wietnamie. Ale dobra, argumenty, argumenty. Czy to Wietnam, czy to Indie nie mają tak gęstej, dobrej siatki logistycznej, jak mają Chiny, które są pokryte po prostu wszystkim, lotniskami, bardzo dobrze zorganizowaną, szybką koleją. Tego nie mają ani Indie, ani Wietnam. Chiny mają tysiące przeszkolonych techników, którzy są z Apple od pierwszego iPhone'a praktycznie. Ba, oczywiście jest też łańcuch podwykonawców, który znajduje się głównie w południowych Chinach. Jeżeli iPhony miałyby być skręcane w innym kraju, na przykład w Wietnamie, no to wiele z tych podzespołów musiałoby być z Chin po prostu do Wietnamu najpierw dowiezione. Ba, co jest jeszcze ciekawe, część fabryk, które produkują iPhony za granicą, to są w dalszym ciągu fabryki otwierane przez Chińczyków. I słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku szacowano, że osiem lat zajmie Apple przeniesienie tylko dziesięć procent produk- produkcji poza Chiny. Oczywiście można do tego dodać też czynniki kulturowe, w Chinach jest bardzo wysoka aktywność zawodowa kobiet, a do tego no, Chińczycy potrafią jeść gorzkie. O tym mówiłam przed chwilą. I dobrym przykładem jest tutaj fabryka B Y D, którą otwarto w Wietnamie i w Wietnamie, kiedy wprowadzono chiński model zarządzania i chiński etos pracy, Wietnamczycy zaczęli po prostu strajkować. I oczywiście tutaj nam się otwiera kolejna dyskusja o wyzysku i tak dalej, ale to chyba już nie jest na ten film. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nikt nie będzie tak pracował, jak pracują Chińczycy. Żadne slogany typu Tangping nie mają tutaj znaczenia, szczególnie że w Chinach jest to pojęcie używane raczej żartobliwie. I słuchajcie, nigdy nie będzie tak, że jeden film piętnasto, dwudziesto, nawet półminutowy, nawet półgodzinny wam wytłumaczy Chiny. Ja rozumiem, że ludzie oczekują tego, że przyjdzie jakiś jeden pan, który się zajmuje geopolityką i on im powie, w Chinach to jest tak i tak, Chiny upadną w ciągu dziesięciu lat i wspomnijcie moje słowa, coś tam, ale to nie jest takie proste, wiecie, my zrobiliśmy sto dwadzieścia odcinków podcastu I dalej, dalej się pojawiają kolejne tematy. Wydaje mi się, że dalej mamy o czym rozmawiać. Każdy z tych odcinków podcastu ma po godzinie, a i tak mnóstwo z niego wycinamy, żeby one nie były za długie. I ja zawsze mówię, nie ma w Chinach nic, co by się wydarzyło nagle. To wszystko to są strukturalne problemy, o których wiadomo od wielu lat. Ba, wiele z tych problemów to są problemy, które partia przewidziała już w latach osiemdziesiątych, że za kilkadziesiąt lat to się wydarzy i okazuje się, że wow, mieli rację, ale nic z tym nie zrobili. Słabsze niż zakładano odbicie pokowidowe, wiadomo, kryzys na rynku nieruchomości, wiadomo, e, starzejąca się populacja, to, że wszyscy mają po jednym dziecku, że potwornie droga jest edukacja, to wszystko wiadomo od lat. I może na koniec ja wam powiem, jak się chronić przed czymś takim, znaczy jak wychwycić wideo, które jest bullshitem nastawionym na kliki. Po pierwsze, jeżeli jest to kanał geopolityczny, czyli jakiś pan, który dzisiaj robi materiał o tym, że Chiny upadają, a jutro zrobi materiał o tym, że Putinowi zostało dwa lata życia, a wczoraj zrobił materiał o tym, że Japonia upada, a za tydzień zrobi materiał o tym, że jeszcze w jakimś innym kraju jest, jest coś nie tak. Nie da się być specjalistą od wszystkiego. Takie osoby jak ja, które zajmują się Chinami, spędziły lata, niektóre nawet dziesiątki lat na próbie zrozumienia tego kraju i jego problemów. I ja wiem, i każdy, kto się zajmuje Chinami, wie, że jeden research zrobiony tam w parę godzin, ba, nawet w kilka dni, nie zastąpi zajmowania się tym krajem po prostu przez cały czas na wyłączność, albo głównie tym krajem. Chociaż podejrzewam, że z tym researchem robionym przez dni to ja też przesadzam, bo bardzo często tego typu filmy są oparte na scenariuszach wygenerowanych przez sztuczną inteligencję. Hm. Kolejna rzecz. Kanały, które w każdym filmie wieszczą upadek Chin. I to są, wiecie, tacy ludzie jak Serpenza, pozdrawiam, czy jakiś tam Laowai osiemdziesiąt sześć. Wiecie, to są panowie, którzy mieszkali przez długie lata w Chinach, a jak z tych Chin wyjechali, to chyba sobie zrobili z tego typu filmów po prostu sposób na zarobek, bo to się klika. Kryzys, nie upadek. Zwracajcie też uwagę na to, jak wyglądają birole, bo ja też się spotkałam bardzo często z tym, to głównie na tych kanałach, które codziennie wieszczą upadek Chin. Film na temat tego, że ulice Szanghaju są puste, że Chińczycy nie wychodzą, nie mają pieniędzy, pojawił się, nie wiem, we wrześniu? Na birolach, o których autorzy zarzekali się, że są nagrane teraz przez naszych korespondentów w Szanghaju, ludzie noszą grube kurtki. Jest wrzesień teraz, jest trzydzieści stopni. W jesienią w Szanghaju nie nosi się grubych kurtek. I wiecie, ja zobaczyłam ten film i dla mnie to było jasne, że te birole były z pandemii, kiedy połowa osiedli była na lockdownie.
Ale dla osoby, która w Chinach nie mieszka i nie wie, jaki tu jest klimat, jak tutaj wygląda życie w mieście, może to być to, może być to problemem do zidentyfikowania. Więc trzeba się przyglądać, być podejrzliwym, no i tyle. Na koniec jeszcze jedna przypominka o Chinach jednego dziecka. Piszemy o rynku nieruchomości, o edukacji, o rynku matrymonialnym, o samotności, która targa współczesnymi Chinami. Myślę, że większość tych wątków, które dzisiaj w tym filmie poruszyłam, jest również opisana w naszej książce. Ona ma czterysta stron, więc to naprawdę pokaźna pozycja. Zapraszam do zakupu, link oczywiście w opisie. Także kupcie naszą książkę Chiny jednego dziecka, bo przynajmniej my piszemy o Chinach i znamy się na Chinach, a nie, że dzisiaj będziemy wieszczyć upadek Chin, a jutro upadek, nie wiem jakiego państwa, wymyślę jakieś, Szwajcarii. Czy Szwajcaria upadnie? Nie wiem, nie znam się na tym, ale znam się na Chinach i <laughs> napisałam książkę Chiny jednego dziecka. Zapraszam Was do zakupu. Cześć!